Siema! Zastanawialiście się, co naprawdę oznacza wolność dla przedsiębiorcy? Według mnie to nie tylko realizacja własnych wizji, ale też decydowanie o owocach swojej pracy. Klucz? Podatki. Temat kontrowersyjny, ale nie musi być straszny. Optymalizacja podatkowa to nie ucieczka, lecz strategia, która pozwala rozwijać biznes i ludzi. Dziś pokażę Wam siedem miejsc na świecie, które przyciągają przedsiębiorców jasnymi zasadami i niskimi podatkami. Od Dubaju, przez Estonię, po Singapur. Gotowi? Zaczynamy podróż po miejscach, gdzie biznes spotyka wolność. Zaczynamy w Dubaju, mieście, które z pustyni stało się symbolem innowacji i wolności podatkowej. Brak podatku dochodowego dla osób fizycznych i bardzo niskie stawki dla firm to magnes dla przedsiębiorców. C I T to dziewięć procent. C I T to skrót od Corporate Income Tax, czyli podatek dochodowy od osób prawnych, ale dopiero powyżej stu tysięcy dolarów zysku rocznie. Dla wielu startupów to wciąż zero. Dubaj oferuje światowej klasy infrastrukturę, nowoczesność i dostęp do globalnych rynków. Możesz być w stu procentach właścicielem firmy w tak zwanej free zones z uproszczonymi przepisami. Koszty życia są wysokie, a rezydencja podatkowa wymaga faktycznego pobytu. System wizowy powiązany jest z prowadzeniem firmy lub zatrudnieniem. To miejsce dla tych, którzy mają kapitał i globalne ambicje. Dubaj nie konkuruje, on tworzy nową kategorię, miasto przyszłości, gdzie technologia i biznes przenikają się na każdym kroku. To nie tylko optymalizacja podatkowa, ale inwestycja w nowy styl życia. Emiraty pokazują, że można zbudować bezpieczne, nowoczesne społeczeństwo na wolności gospodarczej. To kompletna oferta, niskie podatki, infrastruktura, prestiż. Jeśli myślisz o globalnej ekspansji, Dubaj to miejsce, które musisz rozważyć. To centrum wydarzeń dla przedsiębiorców z całego świata. Wolność, innowacja, biznes to właśnie Dubaj. Numer jeden na naszej liście. Przenosimy się do Estonii, kraju, który postawił na technologię i wygrał. Program e-residency pozwala założyć i prowadzić firmę w Estonii całkowicie online, z dowolnego miejsca na świecie. To brama do rynku Unii Europejskiej bez konieczności fizycznej obecności. Największy atut? C I T wynosi zero procent, dopóki nie wypłacasz zysków jako dywidendy. Możesz reinwestować wszystko w rozwój firmy, a podatek dwadzieścia procent płacisz dopiero przy wypłacie zysków. Prosty, przejrzysty system promuje długoterminowe myślenie i rozwój. E-residency to narzędzie dla cyfrowych nomadów, nie sposób na unikanie podatków osobistych. Prowadzenie firmy wymaga lokalnego adresu i księgowości, co generuje pewne koszty. Trzeba rozróżnić rezydencję firmy od osobistej. Podatki osobiste płacisz tam, gdzie mieszkasz. Estonia to nie karaibski raj podatkowy, ale cyfrowa utopia, prostota, efektywność, dostęp do Unii Europejskiej.
Idealna dla tych, którzy cenią czas i wolność, jaką daje technologia. To dowód, że mały kraj może stać się globalnym hubem przedsiębiorczości. Przyszłość administracji jest już dziś w Estonii. Jeśli chcesz prowadzić biznes globalnie, Estonia to świetny wybór. Cyfrowa rewolucja zaczyna się tutaj. Lecimy do Singapuru, miasta państwa, które łączy probiznesowe podejście z wysokim standardem życia. C I T to siedemnaście procent, ale liczne ulgi sprawiają, że efektywna stawka dla nowych firm jest często jednocyfrowa. Brak podatku od zysków kapitałowych i dywidend czyni Singapur rajem dla inwestorów i holdingów. Stabilność polityczna, silna waluta i przewidywalność prawa to ogromne atuty. Singapur to brama do Azji i globalne centrum finansowe. Koszty życia i prowadzenia firmy są wysokie, a rejestracja wymaga lokalnego dyrektora. Otwieranie konta bankowego jest skrupulatne, tu nie ma miejsca na improwizację. Singapur wymaga profesjonalizmu, ale nagradza go prestiżem i dostępem do rynków. To miejsce dla dojrzałych firm z globalnymi aspiracjami. Jeśli celujesz w Azję, Singapur to opcja, którą musisz rozważyć. To inwestycja w wiarygodność i nieograniczone możliwości. Singapur to nie tylko podatki, to styl prowadzenia biznesu na najwyższym poziomie. Idealny dla tych, którzy szukają stabilności i prestiżu. Azjatycki tygrys, który łagodnie przyciąga kapitał. Garnitur szyty na miarę dla globalnych przedsiębiorców. Wracamy do Europy, na Maltę, wyspę, która łączy wysoką stawkę C I T, trzydzieści pięć procent, z unikalnym systemem zwrotów. Dzięki zwrotowi podatku dla zagranicznych udziałowców realna stawka spada nawet do pięciu procent. To jedna z najniższych efektywnych stawek w Unii Europejskiej, w pełni zgodna z prawem unijnym. Malta to centrum iGaming, fintech i blockchain, który przyciąga innowacyjne firmy. Klimat śródziemnomorski, angielski jako język urzędowy i niskie koszty życia to dodatkowe atuty. System jest skomplikowany, wymaga wsparcia doświadczonych doradców i precyzyjnej księgowości. Malta podlega coraz większej kontroli Unii Europejskiej, co oznacza rosnące wymogi i biurokrację. To opcja dla większych firm, które mogą zainwestować w profesjonalną obsługę. Malta pokazuje, że nawet w Unii Europejskiej można znaleźć legalne sposoby na niskie podatki. Idealna dla tych, którzy chcą połączyć prestiż Unii z optymalizacją podatkową. Przenosimy się na Cypr, wyspę z jedną z najniższych stawek C I T w Unii Europejskiej – dwanaście i pół procent. Prosty, przejrzysty system. Płacisz od zysku i tyle. Zyski ze sprzedaży akcji i dywidendy są w większości zwolnione z podatku. Cypr to idealne miejsce na spółkę holdingową zarządzającą globalnymi inwestycjami.
System prawny oparty na common law i powszechny angielski ułatwiają prowadzenie biznesu. Wysoka jakość życia i strategiczne położenie to dodatkowe plusy. Po kryzysie bankowym wprowadzono reformy zwiększające transparentność. Wymagana jest realna obecność na wyspie, biuro, pracownicy, rezydencja podatkowa. Cypr to stabilna przystań dla tych, którzy szukają równowagi między niskimi podatkami a prostotą. Lecimy na Kajmany, klasyczny raj podatkowy dla dużych graczy. Brak podatku dochodowego, V A T, podatku od zysków kapitałowych czy spadków to maksimum wolności podatkowej. Kajmany to centrum funduszy hedgingowych, private equity i holdingów. Stabilne prawo, wysoka poufność i polityczna stabilność przyciągają globalny kapitał. Koszty założenia i utrzymania firmy są bardzo wysokie. To miejsce dla korporacji, nie freelancerów. Otwieranie kont bankowych bywa trudne ze względu na reputację jurysdykcji. Uzyskanie prawa pobytu jest kosztowne i trudne. Kajmany służą głównie do rejestracji wehikułów korporacyjnych. To nie miejsce do życia, lecz platforma do globalnych operacji finansowych. Fundamentalna różnica. Tu nie buduje się realnej substancji gospodarczej. Kajmany to neutralna podatkowo platforma dla wielkich finansów. Kończymy w Panamie, kraju, który opodatkowuje tylko dochody uzyskane na swoim terytorium. Zyski z działalności zagranicznej są zwolnione z podatku, stawka zero procent. Szybka, tania rejestracja spółki, brak wymogu lokalnych udziałowców czy dyrektorów. Programy wizowe, jak Friendly Nations, ułatwiają uzyskanie prawa pobytu. Oficjalną walutą jest dolar amerykański, to gwarancja stabilności. Reputacja Panamy po Panama Papers wciąż bywa problematyczna, otwarcie konta bankowego może być trudne. Biurokracja potrafi być uciążliwa, ale system podatkowy jest bardzo atrakcyjny. Panama to opcja dla tych, którzy potrafią nawigować w zróżnicowanym otoczeniu. To brama do wolności podatkowej dla odważnych i świadomych ryzyka. Dotarliśmy do końca podróży, po siedmiu miejscach redefiniujących relacje przedsiębiorcy z państwem. Każda jurysdykcja to unikalne narzędzia, korzyści i wyzwania. Nie ma jednej recepty na sukces. Wybór miejsca to strategiczna decyzja wpływająca na podatki, reputację i styl życia. Klucz to wiedza, zgodność z przepisami i świadome planowanie. Uważaj na pułapki, C F C Rules, reputacja, substancja gospodarcza. Nie każda optymalizacja jest legalna. Konsultuj się z doradcą podatkowym i planuj strategicznie. Świat oferuje wiele legalnych możliwości. Zarządzaj podatkami, bo niestety nie uciekniemy od nich. Daj znać w komentarzu, co uważasz na ten temat i czy słyszałeś o jakimś kraju. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę, aby nie ominęły Cię następne materiały. Dzięki za oglądanie, do następnego materiału, trzymaj się, na razie.